Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 31 lipca. W liturgii Kościoła obchodzimy wspomnienie świętego Ignacego Loyoli, prezbitera, założyciela jezuitów, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w liturgii Pan Jezus Królestwo Boże przyrównuje do połowu ryb. To znaczy mówi o tym momencie, kiedy rybak wyławia sieć różnych ryb, tych dobrych i tych złych, wyławia na brzeg i w tym momencie dokonuje pewnego rodzaju segregacji. To, co dobre, zostawia, to, co złe, po prostu wyrzuca. Jest to obraz również naszego życia. Każdy z nas ma w sobie i dobro, i zło. I powinien segregować. Nie powinien bezkrytycznie podchodzić do swojego życia, ale powinien po prostu segregować i nazywać rzeczy po imieniu. Z kim się zadajesz, takim się stajesz. A więc również moment, kiedy masz jakieś spotkania, masz relacje z innymi ludźmi, powinieneś zobaczyć, jakie są owoce tych spotkań. Czy przypadkiem nie jest tak, że te niektóre relacje są toksyczne? Po spotkaniu z takimi ludźmi stajesz się gorszym. Papież Benedykt XVI kiedyś powiedział, że chcielibyśmy czasem rozgraniczyć, postawić taką granicę pomiędzy ludźmi dobrymi i złymi. Podczas gdy powiedział, ta granica jest często w nas, i w tobie, i we mnie. Często są takie rzeczy, które są zarówno dobre, jak i złe i powinniśmy je po prostu segregować i sprawiać, żeby to, co złe, wyrzucać z naszego życia. Również jeśli chodzi o sieć internetową, bardzo dobrze koresponduje to z tą siecią, powiedzmy, taką realną z połowu ryb. W sieci internetowej też są rzeczy dobre i są rzeczy złe. I powinniśmy starać się korzystać z tego, co jest dobre, ale unikać tego, co Panu Bogu się nie podoba, co widzimy, że nie przynosi żadnego jakiegoś takiego owocu duchowego. Kochani, takim szczególnym momentem, kiedy segregujemy w sobie to, co jest dobre, a to, co jest złe, jest spowiedź. Teraz patrzę tutaj na pojemniki, które służą do tego, żeby segregować śmieci. I myślę, że też nasze życie często też może być takim momentem i spowiedź może być takim momentem, w którym segregujemy, w którym rzeczy nazywamy po imieniu i staramy się odrzucić w sobie to, co jest złe, a rozwinąć w sobie to, co jest dobre. I myślę, kochani, że spowiedź jest takim dobrym momentem, mimo że niektórzy może zniechęcają się i mówią sobie, tyle razy w życiu się już spowiadałem, no i co? No i nic z tego nie ma. No, ciesz się, że nie dochodzą przynajmniej jakieś nowe rzeczy, a może w jakimś minimalnym stopniu gdzieś tam poprawiasz się. Może są jakieś grzechy, z którymi już się rzeczywiście uporałeś i wtedy możesz zobaczyć, że to ma sens. Ta praca nad sobą ma rzeczywiście sens. Bo z pracą nad sobą jest tak jak z takim ogrodem, który gdy przygotowujemy, to staramy się, żeby nie w sposób spontaniczny, taki chaotyczny i przypadkowy Zasadzić tam to, co w nas jest, ale żebyśmy mieli na to głęboki wpływ, czy dopuszczamy do swojego serca dobro czy zło. Ja wielokrotnie, kochani, kiedy przybywam na wieś do mojej samotni, to koszę trawę i po jakimś okresie nieobecności znów muszę kosić trawę. I ktoś by mógł powiedzieć, czy to ma sens? Ma sens. Bo w momencie, kiedy przykładamy się, kiedy nie zgadzamy się na to, żeby powiedzmy w sposób przypadkowy te pokrzywy i wszystko, cokolwiek tam jest, jakieś chwasty były, po prostu zachwaszczały tę ziemię, to pracujemy nad tą glebą po to, żeby te rośliny, które są pożyteczne, żeby miały jakiś oddech, żeby mogły się dynamicznie rozwijać, żeby chwasty nie zachwaszczały, nie ciągnęły soków z tego, co jest dobre. Kochani, i życzę Wam, żebyście się nigdy nie zniechęcali, żebyście segregowali, żebyście nie podchodzili bezkrytycznie do swojego życia. Czasem byśmy chcieli segregować, powiedzmy, grzechy naszych sąsiadek, sąsiadów, współbraci, współsióstr, współmałżonków i tak dalej, ale najlepiej jak każdy zrobi porządek w swoim sercu. I z tego miejsca, z Rzymu, gdzie jestem na spotkaniu jubileuszowym młodych, chcę przekazać Wam teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.